Tak, stary, dokładnie. Bądź jak cygan. Powiem wam, że jest taka pompa, że nie jeden chciał, nie jeden chciałby taką mieć. Moi drodzy, troszeczkę chaosu, bo jestem jeszcze na mieście, ale zaraz będziemy w plenerze. siedem kilometrów jeszcze do chaty. Oczywiście z kijami, z kijami na trening, z kijami na chatę. siedem, siedem, czternaście kilometrów na kijach. Można, można. Czy zasapany, czy czuję jakoś ciężko ten ruch przy mojej wadze? Nie. Dlaczego? Bo się ruszam. Cała filozofia. O, się ziewnęło, to znaczy, że coś wcześniej wjechało, moi drodzy. Cały czas do przodu. Jestem po długim weekendzie w Austrii. Wrzucę tam później parę pierdół, zresztą widzieliście we wcześniejszym filmie. Treningi jak leciały, tak lecą. Mało tego, dołożyłem większy zakres ruchu. Dieta. Na razie jem praktycznie wszystko. Pilnuję tak w miarę tych kalorii, żeby nie było ich za dużo, żeby się nie obżerać, żeby to nie było więcej jak te trzy i pół tysiąca kalorii. Staram się to tak trzymać. Wody piję coraz więcej. Mało tego, wkomponowałem do swojego trybu życia z wyciskarki soki, o której wcześniej, o których wcześniej mówiłem, że one będą. Te soki będą też pokazywane, jak to wygląda. Akurat sobie siedzę teraz na balkonie przed pracą, <clears throat> przed drugą zmianą. Jest fajny, zimny. Wszystkie owoce i warzywa trzymam. Głównie warzywa, bo tutaj owocu to jest tylko zielone jabłko i no i tylko zielone jabłko. Tutaj nic więcej nie wjeżdża. Wiadomo, jaki ci się robi sok, to tam się troszeczkę więcej tych owoców daje. To jest kobitka, która robi, lubi ogólnie owoce, mniej przepada za tym co ja, czyli tam akurat w tym szejku tu mam tak, nać selera, burak, cały duży burak, ee, zielone jabłko, imbiru to mam ee, tak prawie, no nie cały kciuk. E, do tego dodałem dwa pomidory. Często wjeżdża też jakiś zielony ogórek, go też tam zmielę, dzisiaj akurat go nie było. I co ja tam jeszcze dałem? A, jedną taką mniejszą marchew. Ktoś tam gada, broń Boże, broń Boże, żadna marchew, stary karoten, ogólnie marchewka. Przy takim schodzeniu delikatnie z wagi, lepszym samopoczuciu. Gdzie marchew, stary, nie ta. A czemu to szkodzi? Powiedzcie mi, jak tam same witaminy. Jedynki was będą bolały? Nie, tu nie trzeba nic gryźć. Trzeba to tylko wypić. Tego soku jest sześćset mililitrów. Piję jeden taki sok dziennie. Jestem po obfitym śniadaniu, ruchu, który mega, mega wjechał. Było to... Chwila, bo powiecie zaraz, że przygotowałem i wyleję przez balkon. Hmm.
Miodzio. Nie. Powiem wam, siedem kilosów, prawie siedem, sześć przecinek chyba osiem, czy nie, jakoś tak wychodzi. Na kijach, na siłkę. Fajna sprawa, bo już przychodzę rozgrzany. Wiadomo, górna partia fajnie rozgrzana, trzeba tymi kijami machać, nóżki fajnie wszystko rozgrzane. Robię ogólno rozwojówkę, tak? Tak, czyli tak zwane full body. Jestem na full body trzeci tydzień, pociągnę jeszcze trzy tygodnie, czyli sześć tygodni w sumie. Polecam wam to na sam początek, czyli przez pierwsze sześć tygodni, siedem osiem tygodni powrotu na siłownię, czy w ogóle pierwszym kontaktem z siłownią robimy ogólnorozwojówkę. Lecimy całe ciało. Będąc na wypoczynku, tam gdzie byłem, stosowałem się tak samo do tego typu planu treningowego. Moi drodzy, następna sprawa. Tam jeszcze doszło pływanie, pierdoły, góry, wiadomo. <clears throat> Moi drodzy, następna sprawa. O, dzięcioł. Fajnie to wygląda. Następna sprawa po takim typowym full body treningu. Nie powinno się kręcić cardio, ktoś tam kiedyś powiedział, a ja wam powiem mało tego. Kije czy rower, taki powrót z siłowni do chaty. Mega fajna sprawa na rozluźnienie tych takich spiętych, napiętych mięśni. Nie musicie się jak baby na jakichś rolkach bujać, rozciągać i Bóg wie co jeszcze. Nie. Rowerek, kije czy jakiś fajny spacer. Złapać oddech po tym treningu. U mnie to było czterdzieści minut w jedną stronę, czterdzieści minut z powrotem i treningu całego było może z czterdzieści pięćdziesiąt minut maksymalnie. Typowo siłowo. Trzy ćwiczenia na klatę, dwa ćwiczenia, jedno ćwiczenie na, nie, dwa ćwiczenia na klatę, jedno ćwiczenie na plecy, jedno ćwiczenie na bary, brzuch. Kapturów nie robiłem. Kaptury? Ja nie wiem, czy ja w ogóle kiedykolwiek ćwiczyłem, powiem wam tak konkretnie, one zawsze jakoś tam gdzieś są. Ech. Na nogi tylko typowo suwnicę, żeby za dużo <clears throat> nie przemęczać tego lewego kolana. No i co ja tam jeszcze zrobiłem? A, no i łapkę osobno, tylko bica nie robiłem. Triceps zrobiłem sobie dzisiaj na triceps dwa ćwiczonka. Powiem wam, wystarcza w zupełności. Jutro dzień przerwy, w dniu przerwy staram się wyjść typowo tylko na kije, czyli jakieś czterdzieści do pięćdziesięciu minut spaceru w plenerze. Moi drodzy, zero zadyszki, idealnie się czuję, nawet na tej bilansówce. Bilansówka i tak jest minimalna ilość węglowodanów. Staram się nie przekraczać te sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu gram węglowodanów dziennie, reszta to są tylko tłuszcze i białka. Pozdro, hejka i pamiętajcie, wszystko z głową. A, a jutro bardzo fajna osoba na moim kanale, która wam powie, jak doszła do pułapu, którego doszła. Dzięki też... Nie.
Dzięki, się, dzięki sobie, tylko dzięki sobie ta osoba doszła do tego, do czego doszła. A jak powie coś na mój temat, no to już jest jego sprawa. Trzymajcie się, hejka, pamiętajcie, wszystko z głową. Waldek T V P, lecimy, bo jak nie my, to kto? A, zapomniałbym o aptece, bo to się też po drodze pojawiło. Lotki mi się skończyły, no a czymś tego propka trzeba pocisnąć. Jakbym wam powiedział, na jakiej jestem ilości propka, tygod-, tygodniowo, co drugi dzień lecę sobie pół mililitra i powiem wam, że nawet mało tego, że mi się samopoczucie poprawiło, jeszcze bardziej mi się wszystkiego chce, także zobaczcie, takiego konia stu dwudziestokilowego, połówka mililitra propa klepie. Albo materiał jest dobry, albo tak fajnie go mój organizm czuje. Pozdrówka, hejka i pamiętajcie, wszystko z głową.